Cześć, witajcie. Ja nazywam się Adrian Kołodziej i witam Was w zupełnie nowej serii, w której omawiam różnych ekspertów, różnych guru, pokazuję wady i zalety ich filozofii, pokazuję, co się od nich nauczyłem z płatnych materiałów, co według mnie jest dobre, co według mnie jest słabe. I dzisiaj będę omawiał taką osobę jak Dan Lok. Ktoś tam na naszej grupie dyskusyjnej Leć Ponad Wyścigiem napisał, że Dan jest tak zwanym fake guru. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Jest to człowiek, który od zera zbudował majątek rzędu stu milionów dolarów i naprawdę jest gościem, od którego warto czerpać wiedzę. Nie wszystko, ale wiele rzeczy tak. Więc jak to jest z tym Danem Lokiem? Dan Lok zgromadzi ponad trzy miliony subskrybentów na samym YouTubie, prowadząc program Boss w Bentleyu, tak? W Polsce mamy pewną, pewien odpowiednik tego programu. I Dan Lok jest to człowiek, który urodził się w Hongkongu. Język angielski jest jego drugim językiem, to nie jest jego język taki ojczysty. Musiał się go nauczyć, żeby stać się copywriterem i rozpocząć karierę w Stanach Zjednoczonych. Więc to naprawdę już jest samo w sobie godne podziwu, bo wątpię, że większość tych osób, która go hejtuje, byłaby w stanie zmienić język i w danym języku, w danym kraju osiągnąć sukces, pomimo tego, że z tego kraju nie pochodzą. I teraz tak. Co jest interesujące w Danie Loku, to jest to, że właśnie w wieku szesnastu lat jego rodzice się rozeszli, on zamieszkał z matką w takiej bardzo biednej dzielnicy. W pewnym momencie jego ojciec zbankrutował, zostali na lodzie i Dan od tamtej pory zaczął czytać książki samorozwojowe, próbował różnych biznesów. Chyba trzynaście razy próbował, zanim mu w ogóle wyszło. W wieku dwudziestu jeden lat był zadłużony na sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, pożyczał te pieniądze od rodziny na swoje biznesy i nie oddawał tych pieniędzy, co w kulturze takiej azjatyckiej jest naprawdę mega przykre, a w wieku już dwudziestu siedmiu lat był milionerem, więc to pokazuje, że w bardzo krótkim czasie osiągnął sukces dzięki temu, że poznał mentora, że ciężko pracował i skupił się na robieniu interesów. I teraz to, co chcę Ci przedstawić z jego filozofii, to jest przede wszystkim kilka rzeczy, które naprawdę są według mnie warte uwagi. Pierwsza rzecz to jest koncept tak zwanego trójkąta bogactwa. Nie wiem, czy to widać. Na ten trójkąt bogactwa składają się umiejętności o wysokich dochodach, umiejętności skalowania biznesu i umiejętności inwestycyjne. I teraz tak, czym są umiejętności o wysokich dochodach? Dan Lok postanowił, że nauczy się czegoś, co pozwoli mu zarabiać powyżej dziesięciu tysięcy dolarów miesięcznie. I tymi umiejętnościami oczywiście była umiejętność pisania ofert perswazyjnych, co dla niego nie było zbyt proste, no bo jeżeli on pisał w języku angielskim, a nie był tego ojczysty język, no to musiał naprawdę mocno tutaj przycisnąć, żeby się tego nauczyć. I umiejętności o wysokich dochodach to są takie umiejętności, które nawet jeżeli pracujesz dla kogoś, gwarantują Ci bardzo duży zarobek. Nie wiem, możesz być na call center, domykać klientów, rozliczać się z procentów i zarabiać mnóstwo kasy. Więc to jest przede wszystkim umiejętność o wysokich dochodach. I teraz, kiedy masz te umiejętności o wysokich dochodach, to automatycznie zarabiasz dużo i możesz sobie pozwolić na odłożenie pieniędzy na założenie własnej firmy. I teraz, kiedy masz własną firmę, to musisz przejść do kolejnego etapu, czyli do jej skalowania. I żeby ją skalować, to przede wszystkim musisz Zbudować zespół. Zespół pozwoli Ci skupić się na wielu rzeczach jednocześnie, czyli na przykład S E O, Facebook, Instagram i tak dalej, na wielu rzeczach jednocześnie. Po drugie, musisz e, odkładać gotówkę po to, żeby firma mogła dalej inwestować. No i po trzecie, musisz nauczyć się zwiększać swoje zarobki, jednocześnie e, trzymając koszty w rydzach. To nie jest bardzo łatwe, bo każda firma, która się rozwija, na przykład musi zatrudniać nowych ludzi, inwestować w reklamę i tak dalej, a to powoduje, że e, rosną Ci koszty, a naszym celem jest zbudowanie biznesu, który spowoduje, że te koszty nie będą tak drastycznie rosły. No i w momencie, kiedy masz pieniądze w tej firmie, to możesz je wyciągać i nauczyć się je inwestować. I teraz y, ludzie, którzy osiągają fajne wyniki, potrafią przynajmniej osiągać te in-, na tych swoich inwestycjach stopę zwrotu rzędu dziesięć procent rocznie. E, przede wszystkim dzięki temu, że no, są w stanie pokonać inflację. I to jest pierwszy koncept, ten trój-, trójkąt bogactwa. Drugi koncept jest taki, żeby nauczyć się oszczędzać. I teraz w zależności od tego, ile zarabiasz, tyle powinieneś oszczędzać. Jeżeli zarabiasz poniżej pięćdziesięciu tysięcy rocznie, powinieneś oszczędzać dziesięć procent. Jeżeli zarabiasz od pięćdziesięciu do dwustu tysięcy rocznie, powinieneś odkładać piętnaście procent z tego, co zarabiasz. Ale jak to zarabiasz, od razu odkładasz, a nie, że to, co zostaje, zostaje na koniec miesiąca, tylko od razu dostajesz, powiedzmy, czek z wypłatą i te dziesięć czy piętnaście procent ląduje na osobne konto. Jeżeli zarabiasz dwieście do pięciuset tysięcy rocznie, powinieneś oszczędzać dwadzieścia pięć procent. Jeżeli od pięciuset do dwóch milionów, dwóch milionów, to powinieneś oszczędzać trzydzieści procent tego, co zarabiasz. Jeżeli od dwóch do pięciu milionów, to czterdzieści procent, a powyżej pięciu milionów pięćdziesiąt procent tego, co zarabiasz. I dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ im więcej zarabiasz, tym też możesz więcej oszczędzić. Widzisz, większość ludzi przeważnie ma tak, że zarabia kasę, a potem automatycznie rośnie im tak zwana inflacja życia i przyzwyczajają się do now-, nowego, lepszego życia. Czyli zarabiasz więcej, ale też więcej wydajesz. Naszym celem jest nauczenie się, żeby zarabiać jak najwięcej, ale z drugiej strony, żeby też, e, jak najwięcej oszczędzić. I teraz, e, trzecia taka rzecz, która naprawdę mi się podoba u Dana, to jest zmiana sposobu myślenia, w którym on mówi, że dochód nie ma znaczenia jako tako, jeżeli chcesz być bogaty, ale przede wszystkim to, jak gospodarujesz swoimi pieniędzmi. I on tutaj mówi, że istnieje sześć poziomów, sześć poziomów, w sumie siedem, bo jest jeszcze poziom zero, siedem poziomów inwestora, siedem rodzajów inwestorów. Pierwszy inwestor, pierwszy ten poziom to jest inwestor typu zero. I to są ludzie, którzy ani nie potrafią oszczędzać, ani nie potrafią inwestować. I idealnym przykładem jest tutaj Mike Tyson. Mike Tyson na boksie zarobił trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów, a w wieku trzydziestu dziewięciu la-, dziewięciu lat był sp-, zadłużony chyba na trzydzieści dziewięć milionów dolarów, nie? Czyli człowiek, który zarabiał dużo, teoretycznie powinien być bardzo bogaty, ale w praktyce przez to, że nie potrafi ani oszczędzać, ani inwestować, tak naprawdę wszystko, co miał, to przepuścił. I to pokazuje, że nawet jeżeli zarabiasz dużo, a większość z nas, y, chce zarabiać jak najwięcej, to nie oznacza, że zaraz będziesz bogaty, bo trzeba nauczyć się zarządzać swoimi pieniędzmi. Jeżeli jesteś inwestorem typu zero, no to już masz przerąbane. Poziom pierwszy To są tak zwani pożyczkobiorcy, nie? Czyli ludzie, którzy nie tylko y, zarabiają pieniądze, ale przede wszystkim wydają więcej niż zarabiają. I możesz zarabiać dużo i wydawać jeszcze więcej, nie? Czyli możesz być takim... Mam paru takich znajomych, którzy zarabiają bardzo, bardzo mało pieniędzy, a są zelewerowani pod korek i jeszcze dodatkowo cały czas pożyczają. I ci ludzie cały czas są bez kasy. Ten poziom zero i ten poziom pierwszy to są najgorsze typy ludzi, ponieważ oni, nieważne ile by zarabiali, oni i tak wszystko przepuszczą. Poziom drugi to, jest, to są osoby, które oszczędzają, ale zazwyczaj oszczędzają niewielkie kwoty. Oszczędzają po to, żeby coś sobie kupić, nie? I to zauważysz wśród swoich znajomych, może wśród swojej babci, wśród, wśród swojej rodziny. To są ludzie, którzy generalnie oszczędzają jakąś kasę po to, żeby tą kasę potem przeznaczyć na jakieś swoje zachcianki. Poziom trzeci to jest tak zwany pasywny inwestor. To jest człowiek, który oszczędza pieniądze, ale nie za bardzo nimi zarządza. I szuka takich inwestycji, które pozwolą mu zarabiać bez e, wglądania się w nie, nie? Czyli na przykład inwestuje w fundusze, albo inwestuje w indeksy. Generalnie tutaj jest bardzo duża część tak zwanej średniej klasy w Stanach Zjednoczonych, bo to są ludzie, którzy zarabiają dużo, bo zarabiają na przykład milion albo dwa miliony dolarów rocznie, ale to są ludzie, którzy bardzo często inwestują w takie fundusze inwestycyjne, w coś, co generalnie pozwoli im jakoś te pieniądze ulokować. I ci oso- te osoby mają zazwyczaj słabe pojęcie o inwestowaniu, nie znają się na tym za bardzo, i, ale co ciekawe, na tym etapie jest dużo takich zwanych mądrych głów, tak? I jeżeli popatrzysz sobie na polskiego YouTube'a, to wiele osób wymądrza się na temat inwestowania i to są ludzie, którzy dużo gadają, fajnie gadają, używają takich rzeczy jak, nie wiem, short, tak, pozycję short typu, albo squeeze short i, i różne takie, wiesz, nazwy i to są bardzo często bajkopisarze, nie? Oni fajnie gadają, jeżeli ktoś nie ma pojęcia o inwestowaniu, to bardzo często to łyka jak pelikan, ale generalnie jeżeli masz pojęcie o inwestowaniu, to wiesz, że ten gościu nie do końca wie, co mówi. Czwarty typ inwestora, ten poziom czwarty, to jest przede wszystkim automatyczny inwestor i ta osoba podejmuje decyzje aktywnie, nie? Czyli przeważnie ta osoba kupuje sobie dobre spółki w dobrej cenie i trzyma to na długi termin, na wiele lat. I taka osoba bardzo fajnie zarabia z tego względu, że czasami e, trzeba nauczyć się nic nie robić, ponieważ to daje Ci fajne możliwości. Piąty typ inwestora to jest bardzo aktywny inwestor i to są ludzie, którzy potrafią swoim majątkiem zarządzać aktywnie, mądrze i cały czas to optymalizować. I to są osoby, które inwestują zazwyczaj w nieruchomości, w akcje, aktywa, są deweloperami. Oni po prostu są w stanie osiągać stopy zwrotu na poziomie dwudziestu do stu procent rocznie. Oni zazwyczaj mm, potrafią naprawdę dobrze inwestować. Mają ogromną wiedzę i inwestują aktywnie. No i ostatni poziom inwestora to są ludzie typu Gates, to są ludzie typu Rockefeller, to są Rothschildowie, czyli ludzie, którzy nie tylko potrafią zarabiać duże pieniądze, inwestować te pieniądze, ale też również potrafią zostawić spuściznę swoim potomkom. I tak naprawdę e, to pokazuje, odpowiedz sobie na pytanie, na którym poziomie inwestow- inwestowania Ty jesteś. Napisz mi komentarz, bo jestem ciekawy, jakim jesteś inwestorem. I prawda jest taka, że zazwyczaj każdy z nas należy do jakiegoś typu i, e, i bardzo często, żeby cokolwiek w życiu osiągnąć, to trzeba przejść z tego niskiego poziomu na ten wyższy poziom, nie? Więc to na pewno mi się bardzo podoba. Następna, następna rzecz, która mi się podoba, to jest jego podejście, w którym mówi o tym, że nie ma czegoś takiego jak niebezpieczne inwestycje, tylko są niebezpieczni inwestorzy. I to jest też taka filozofia, która bardzo mi się podoba, ponieważ jeżeli na czymś się znasz, to nawet jeżeli to jest bardzo ryzykowne, to potrafisz to kupić i na tym zarobić. Ale wielu ludzi na tym świecie to są tak zwani niebezpieczni inwestorzy, nie? Czyli ja widzę, jak ktoś do mnie pisze: Adrian, powiedz mi, czy taka kryptowaluta by była dobra dla mnie, nie? I pal licho z tym, że i tak nie, nie doradzam inwestycyjnie i nie odpowiadam na tego typu wiadomości, to jeżeli ty pytasz mnie albo pytasz kogokolwiek o jakąś kryptowalutę, to znaczy się, że się na tym w ogóle nie znasz. Tak samo jest z wejściem w jakiś biznes. Żeby ja wszedłem w jakiś biznes, to chcę na początku dowiedzieć się dużo na, tym, na temat tego biznesu. Chcę, jeżeli mam wyłożyć pieniądze jako inwestor, to chcę mieć pewność, że te pieniądze do mnie wrócą, więc chcę poznać ten rynek i nie będę wchodził na jakiś rynek, którego w ogóle nie rozumiem i nie rozumiem, od czego zależą wyniki tego rynku, nie? To więc to jest bardzo ważna rzecz. I teraz ostatnia rzecz, która mi się tam bardzo u niego podoba, to jest tak, że ludzie generalnie w zupełnie inny sposób myślą. Biedni ludzie myślą na zasadzie: wow, fajne to jest, ale nie stać mnie na to, nie? Zaradni ludzie myślą o tym, co ja mogę zrobić, żeby mnie na to było stać, a bogaci myślą o tym, jak ja mogę zarabiać więcej pieniędzy. Ponieważ bogaci bardzo często dla samej frajdy inwestowania, zarabiania pieniędzy to robią, po prostu kochają swoją grę. I to pokazuje, że ci ludzie zazwyczaj są jeszcze bogaci, ponieważ koncentrują się na tej grze i dla nich sama gra jest celem, a nie wynik. I to zupełnie zmienia mindset, nie? I teraz pytanie, czy według mnie Dan Lok jest generalnie fake guru, nie? Ja uważam, że nie, że on jest bardzo dobrym marketingowcem, potrafi sprzedawać swoje kursy. Niestety nie wszystkie kursy wnoszą jakąkolwiek większą wartość. W tej samej cenie, co oferuje Dan Lok, bardzo często można mieć dużo lepszej jakości mięso, dużo lepszej jakości treści, ale ogólnie rzecz biorąc, sposób myślenia Dana jest naprawdę bardzo fajny i według mnie to nie jest żaden fake guru. Tak samo nawet Tai Lopez, którego wszyscy tam jadą i tak dalej, to nie jest przypadkowa osoba. Żeby dojść do takich, takiego majątku, naprawdę trzeba mieć głowę na karku i nie wystarczy zgrywać bogatego, żeby dojść do takich dużych pieniędzy, tak? Bo to wymaga Zupełnie innego myślenia, zupełnie innego mindsetu, zarządzania kapitałem, ludźmi. Naprawdę wymaga to wielu umiejętności. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do mojego poprzedniego materiału, w którym mówię o Grant Cardone i mówię o takiej osobie jak Dan Kennedy, czyli guru od guru. Więc zobacz moje dwa poprzednie materiały, oczywiście zasubskrybuj ten kanał, w komentarzu napisz mi, o kim mam nagrać materiał, no i widzimy się do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.